Siemanko, cześć i cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Sharikan, witam was ponownie w kontynuacji serii Minecrafta! Woo! Witajcie w Jurassic Craft i dzisiaj w niesamowitym odcinku Sharikan z Hadesiakiem udadzą się w niesamowitą przygodę do kolejnych biomów, gdzie znałapiemy kolejne dinozaury i postaramy się je wykluć, aby nasz park jurajski był przecudowny i najlepszy na całym świecie. A jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, w którym przybyliśmy na tą wyspę i wykluliśmy nasze pierwsze dinozaury, to oczywiście zachęcam was do tego. Linka macie może gdzieś tam u góry, <laughs> jak nie zapomnę. <laughs> Cześć Hasiek!
O, dzień dobry, dzień dobry, cześć, cześć. Co tam?
Cześć Hasiek. Słuchaj, dzisiaj jedziemy sobie w nieznane. Jedziemy do kolejnej krainy na naszych wypierdzianych segwayach i będziemy zdobywali nowe dinozaury.
I nową wiedzę, to jest istotne. Nową wiedzę będziemy zdobywali.
Nowe dinozaury. Będziemy mogli je wykluć.
Ale wiesz co, ja się zastanawiam jednak nad tym moim wózkiem widłowym.
Wydaje mi się, że ten wózek widłowy nie uciągnie żadnego dinozaura, <laughs> chyba że jakiegoś małego. Ej, czy ja widzę helikopter? Czy ja widzę, że można kupić tu helikopter? No...
Ło!
No cię, no ty gadasz, ile to kosztuje? No na pewno nas nie stać, to jestem pewny, ale wiesz o co chodzi, że będzie można się poruszać po prostu...
trzydzieści, a tam...
A tam w ogóle jakiś wypierdziany, to jest cztero, czterowirnikowiec, jakoś tak to...
O, walić helikopter!
O, fajnie, no i spadłem <laughs> właśnie.
Słuchaj, to jest tańsze, to dwadzieścia kosztuje.
O, dobra, to mamy zrzutkę robimy. Słuchaj, jedziemy drogą, czy jedziemy tym tutaj takim torem, jaki by, który jest przygotowany?
Ścieżką, ścieżką, tak.
Ścieżką zdrowia. Chodźmy ścieżką zdrowia się przejdziemy.
No.
A nie, ta ścieżka jest przygotowana pod te, e, pod pociągi. To może nie.
A ty, ja mówię ścieżką to tu, tutaj.
Aha, tą ścieżką. Dobra, to jadę już za tobą. Poczekaj na mnie.
Panie, panie, a wie, wie, że moglibyśmy pojechać ciuchcią, nie?
Poczekaj, poczekaj, czekaj, czekaj.
I tam wysiąść gdzieś, ale tam, no tam.
Ciii, my zwiedzamy.
Ty, patrz!
Świnka, widzę świnkę.
Nie, tam walić świnki, ale w sumie ty, wiesz co, powinniśmy zabijać.
Jedzenie.
Powinniśmy zabijać to dla wiedzy.
Musimy.
Ty, ale patrz, tu jest klatka. Tu jest duża klatka.
Wiesz, co trzymali w takiej klatce? Trzymali Indominus Rexa i inne niebezpieczne dinozaury.
Ale my stworzymy swojego indu... <gasps> Ty, krokodyl tu jest?
A mówiłeś, że to dinozaur jest!
No, no to jest krokodylodinozaur, no.
Wiedziałem, że mnie oszuk... Nie ma czegoś takiego, oszukujesz mnie, teraz to wymyślasz sobie swoje dinozaury.
No, no bo krokodyl, nie, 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 no krokodyl nie ma takich wysokich, no patrz, czy krokodyl miałby takie wysokie łapy?
Tylko dlatego, że ma wysokie łapy, dlatego to jest dinozaur?
Tak.
Może znajdźmy wejście. Jest tu wejście jakieś? To, to jest taka...
No to jedź dalej, musimy jechać dalej, ścieżką.
Myślałem, że to jakaś brama będzie albo coś. A jak nie, to mu zrobimy wyjście.
No gdzieś może będzie.
Po prostu, bo to szkło.
<gasps> Ty, tu jest kolejny!
Bo to jest ze szkła.
I tu są T-Rexy!
Poczekaj! T-Rexy są z tymi? Z krokodylami zamknięte?
Nie, tutaj dalej. Tutaj, patrz!
Faktycznie. O cie panie. Ej, to my byliśmy na pustyni, no to tam biegały luzem. To co, o co tu chodzi?
<laughs> Bo nie wszystkie są wyłapane.
Nie, nie. <laughs>
Ty, no słuchaj, no ja nie wiem, gdzie my jedziemy. Gdzie ty mnie prowadzisz?
Masz kompas, przecież zabrałeś kompas za sobą, tak? Miałeś być przewodnikiem naszym. A jak nie, to...
No ale ja mam, ale ja mam tylko na pustynię, która jest totalnie w przeciwnym kierunku.
Aha, ale tu też jest jakaś pustynia. Coś tu się dzieje.
To jest plaża.
Dobra, stoją, stoją jakieś szkielety, musimy je porobić, bo blokują nam drogę. <clears throat> Na segwayach walka. Woo!
Jestem, jestem zbyt szybki.
Nice! Piąty level wbiłem wtajemniczenia.
Ty, no myślę, o ty, tu jest czerwona pustynia.
Kanion!
Zimowy biom.
To jest, jak, no to pustynia czy zimowy biom, bo się zdecyduj w końcu. Jak to jest wielki kanion?
No nie wiem, przed nami jest, ale przed nami jest zimowy biom.
Tam są wulkany! Tu jest wulkan! Ej, chodź! Do, do wulkanu!
No dobra, czekaj już.
Przy wulkanach na pewno są dinozaury, no jakby i nie inaczej.
Faktycznie, tam jest wulkan. Le wulkanito.
Wulkan!
Ty, no jest gorąco. Tu jest cieplutko, powiem ci, no.
To nie tylko tyle, że wulkan, to są fontanny lawy zrobione. I jak tu nie będzie żadnego dinozaura, to ja, to ja się z...
I po co to komu?
Jak to po co to komu? Jak to po co to komu?
Po co komu? No po co?
Gdzie są dinozaury? Szukaj mi dinozaurów! Dlaczego tu nie ma din...
Szukaj skamielin.
Ej, faktycznie, racja, bo jeżeli nie ma dinozaurów, to przynajmniej można zawsze jakieś skamieliny zrobić. To ma sens! A! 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 Czekaj! Mam jedno serduszko.
O Jezu, zombie!
Czy znalazłeś jakieś skamieliny?
Ta, ta, ta. Kamielina.
<laughs> Skamielina.
Nie. Nie znalazłem żadnej skamieliny.
Ty, ty, ty. No, bez kitu. No jak?
A, ale znalazłem, ale mam kobla i nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
No przecież przy wulkanie ich... Po...
Jestem między wszystkimi czterema wulkanami.
No przy... przy...
Dołącz do mnie.
No właśnie nie chciałem tam wjeżdżać, bo tam mogę się przypalić. Ja mam jedno serduszko tylko.
Nie, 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 nie przypalisz się, spokojnie, panie. To spokojnie jak na wojnie.
Hadesiak mode off.
Masz węgiel?
<laughs> Mam przy sobie węgiel. Mogę się podzielić z tobą, proszę bardzo.
To sadź tu węgiel. Widzisz, nie przypalisz tu swojego kuperka.
Fajnie, dobra. Musimy się rozejrzeć, czy w tej okolicy nie ma czasami jakichś skamielin.
Ale słuchaj, ja już mam czwarty poziom, co nie?
Ja mam siódmy, ja mam siódmy.
O ty!
Widzisz, ale ja jestem dobrym archeologiem, bo ja uczyłem się w podstawówce na matematyce czegoś, co już nie pamiętam.
Mhm.
Ej, do dupy to jest, czemu tutaj nie ma żadnych skamielin ani niczego?
Ja wiedziałem, że ty wybierzesz jakieś słabe miejsce, nie?
Ja, to, <laughs> ja wybiorę słabe miejsce, to ty chciałeś.
No ty chciałeś, to ty chciałeś do wulkanu po, polecieć.
Ojej. No bo, bo już tu byliś.
Proszę, to jest, to jest dla ciebie mięsko.
To jest co? Tego nie da się, tego...
Proszę, masz, masz mięsko.
<laughs> Co ja, co ja robię? Czekaj. Nie, dobra, jedziemy na pustynię.
Jedziemy na zimową krainę.
Ale tu jest jeszcze kanion, może kanion odwiedzimy. W kanionie nie byliśmy.
No gdzie masz kanion? Dobra, to jedziemy na kanion.
No przed nami jest kanion, no przecież to jest ten wielki kanion jak w Ameryce co jest, ten taki czerwony wielki.
No dobra, no.
Jedyny na całym świecie, więc nie można go pomylić z niczym innym. To aż taki słaby z geografii nie możesz być, żeby nie rozpoznać wielkiego kanionu.
Przecież tutaj jest oaza, a nie kanion. Sam jesteś kanion.
Jak oaza? To jest kanion. Co, to, co?
Tu, patrz!
Gdzie? Co? Na co?
O.
Czekaj. Co?
Zebrałem, tak!
Co? Ale co zebrałeś?
Mam skamielinę.
Co? Gdzie była?
No pa, pa, tu, tu jest, tu jest, tu, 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 ho, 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 tu, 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 tu. No i u, uderz to, uderz to.
Skamielina! Ona... On co? Ona tak leży na ziemi?
No i mam snowy fragment.
Taki... O kurczę, no dobra, no to szukamy tutaj. Musimy się powspinać trochę i poszukamy tych skamielin.
Widzisz, jaki ja jestem odkrywca doskonały.
Ja jestem... Nie, to ja chciałem. Ja chciałem iść do Wielkiego Kanionu, ty chciałeś...
No. <laughs>
I ty było coś takiego, ojeju, ale ty słabą miejscówę wybrałeś, bla, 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 coś tam. Wiesz co, na górze chyba nie ma tych skamielin.
Właśnie, właśnie mam pięć niezidentyfikowanych fragmentów. A jak tobie idzie?
Pięć! Yy, bardzo dobrze, bo zaraz cię zabiję, <laughs> ja zyskam te pięć skamielin.
No powiem ci, że chyba wszystko znalazłem. Co? Prawie umarłem.
Czekaj, rozejrzymy się, tu na tych baobabach nie ma czasami, <laughs> nie rosną na drzewie.
Moje marzenia rosną na drzewie.
E! Jakie pierdziele, czekaj, jeden serduszka! No czemu się tak wolno regeneruje to życie, ja się pytam. Najedzony jestem, a mi się nic nie regeneruje. Weź, yy, porób, porób, bo tutaj jest szkielet, który ma ten, czapeczkę złotą. No powiedz, proszę cię, pomóż mi, gdzie ty jesteś? Ej, bo widzę skamielinę kolejną, bo ja zaraz tu umrę.
Tutaj jestem, o, skamielina, dobra, gdzie jest kamielina?
No, no tam jest ten...
O, tutaj zebrałem, dobra, mam.
Róbże te... Waba, strzela do ciebie, strzela do ciebie. Nie, nie pozwól mu, żeby tak strzelał do ciebie.
O, co to jest?
Co? Czekaj, czekaj, czekaj.
Tu, tu jest gigarobot pięć tysięcy.
Jak to gigarobot? Ej, faktycznie.
No patrz.
Ej, i on podlewa kwiatki pewnie.
No bo zjadłeś...
Można tradować u niego rzeczy. Papier i hard drive można wrzucić i on co on robi wtedy? A, on daje nam przedmioty, ale my mamy to w centrum naszym, więc po co nam to?
No bo to jest jakbyś chciał zrobić sobie e, ba bazę, swoją, swoją własną bazę.
Dinozaura w trakcie podróży. A, wow, ej.
No. Tu w ogródku.
No, to, to nie ma, to nie jest głupie nawet. Co on tutaj mówi?
A?
Dinozaur fan Eryk. <laughs> O, zabił
Czemu zabiłeś Eryka?
Eryk, przepraszam.
Chodź na zimową dolinę.
Dobra, czekaj, poczekaj, musimy zrobić plan, okej? Bo jeździmy jak posrani bez planu i potem takie są konsekwencje tego, że mamy bardzo mało skamielin. Przed nami znajduje się jakaś tropikalna wyspa, a zawsze w tropikach były dinozaury, bo co tam jest? Tam jest ciepło, a dinozaury lubią ciepło. Czyli jak tu pojedziemy, to na pewno znajdziemy jakieś skamieliny, prawda?
Stwierdzam, że twoje myślenie jest bardzo niemądre.
Super, wiem, wiem.
Nie, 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 no bo mamy szczątki zimowych dinozaurów, więc twój argument to jest inwalida.
Będziesz cicho? Nie niszcz moich marzeń, okej? Ja chcę na tropikach być, ja chcę być na...
Nie. Aha, to, to, to wyjedź sobie, elo. Ty pa, małe dinozaury!
Są, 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 są dinozaury?
Są małe dinozaury! Te gusie.
Ej, są małe dinozaury, mówiłem ci, że tu są. Dobra, zostawiamy tu wózek. Nie możemy skazić cywilizacją tej nowej, wiesz, nieodkrytej krainy.
Te, te...
No i dobra, już, bo podszedł do tego. Ale co ty... A, myślałem, że go chcesz zabić, no weź.
Jedz. Je.
To jest wegański dinozaur, on jest zielony, widzisz? On je...
Nie, one są, one są mięsożerne.
Jakbym miał marchewkę, to bym... Ej, ale mam nasiona. Nasiona mam! Cip, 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 cip.
To się do kury robi, tak.
Ale ty nie wiesz, że dinozaury to są... Pre... Znaczy kury to są następcy dinozaurów, tak? Czyli jeżeli ja wołam cip, cip, cip do dinozaura, to znaczy, że on... O, patrz, przytulił się do mnie! Jakiś słodziutki jest! Przytula się do mnie! A do ciebie się przytuli... Nigdy się do ciebie nie przytuli. Ej, tu jest kolejny dinozaur. Znaczy teoretycznie można by było je złapać? Nie! Złapać wołam! Mówiłem, że złapać! No...
Cii, cii.
Nie, czemu... Ej, no ty, no weź, no. No co ty mu robisz, no?
Łapię go!
<laughs> Znęcasz się nad nim, no. Zażarłeś go, no!
O! <laughs> Teraz mogę go zjeść.
Zaż... Nie mogę z ciebie po prostu.
O, skrzynka!
Skrzynka, prehistoryczna skrzynka.
Desert Dungeon Key!
I hard drive jaki, i ciasto jest, i kotlety, wow, i pajęczyna. Ja mam taki syf w tym ekwipunku, że to się w głowie nie mieści.
Ej! No, ale ej, słuchaj.
To ja tu coś zostawię, ja tu coś zostawię. Od siebie też tak.
Słuchaj, możemy wrócić Na pustynię.
Dlaczego? Co tam jest?
No bo znalazłem klucz do dungeonu pustynnego.
Pustynnego? Czyli jednak pustynia time. Ale najpierw jeszcze zwiedźmy do końca tą całą planszę, no znaczy ten biom, nie? Przecież tutaj na pewno będzie bardzo dużo skamielin, które możemy wydobyć.
Tam jest statek!
Gdzie? Przecież to są dinozaury.
Tam jest statek opuszczony.
Jak? To piraci?
Tam, tam, tam.
What the hell? Ile tutaj jest w ogóle crossoverów? Piraci z Karaibów, Jurassic Park. Subwaya to nie wiem skąd wzięli akurat. <laughs> To jest, to jest chyba nasz wymysł jakiś.
Ty patrz, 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 patrz.
Widzę Triceratopsa! Jest mały Triceratops tam! Nie mamy D N A Triceratopsa, ale jakby ja, wydaje mi się, że nie powinniśmy ich chyba zabijać. W sensie, wydaje mi się, że można jakąś strzykawkę wziąć albo pobrać od nich to D N A, że tak będzie bardziej humanitarnie niż tak, o, wbijamy mieczem i o, czekaj, bo muszę nowego dinozaura wykluć, a żeby to zrobić, to muszę ciebie zabić. To nie ma sensu!
Te, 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 chyba spałeś na lekcjach biologii, tak mi się wydaje.
Tak?
Cześć, cześć.
To ci przypomnę tylko z lekcji biologii, że dinozaury nie rozmnażają się w sposób taki, że trzeba je najpierw zabić, okej? One, one to się nie...
Cześć, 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 cześć. Patrz, głaszczę go.
No, ale mnie olał po prostu.
O, widzisz, widzisz, przyszedłeś i se poszedł, nie?
Ale mnie olał. Co, on chce się utopić teraz, jak mnie zobaczył, co to...
No. Uważał na twoim miejscu.
Nie.
Ty, <laughs> no, no.
No się... No się... Wydaje mi się, że... A, faktycznie trzeba zabijać dinozaury, żeby ten, one się rozmnażały. No. <laughs> Racja. Już sobie przypomniałem właśnie, no. Chciałem po dobroci, nie? Chciałem, chciałem być familijny i tak dalej. Z niektórymi się nie da po prostu. No i teraz wiemy, czemu wyginęły.
Czyli co, jak ja cię oleję, to też mnie zabijesz, tak?
<laughs> Nie będę tego mówił na głos, ale staną się złe rzeczy.
Taki, taki jesteś.
Tu prawda, skrzynka.
I tu jest kolejna skrzynka.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Megalodon D N A.
Biorę, biorę wszystko. Ty ostatnio brałeś skrzynkę. Mamy megalodona. Ej, ale to jest, wiesz, już probówka. Czyli teoretycznie z jajkiem.
No, to już można zjajcować go, no.
A megalodon to jest ten taki duży na, na ziemi, czy to jest ten taki podwodny?
Wod, wodny chyba. Chyba on jest wodny, tak. Tak mi się wydaje.
O, to musimy go w wodzie, musimy mu akwarium zrobić. Takie, takie większe akwarium.
Nie, tam potrafi oddychać tlenem.
Okej, ale co, to, to tego zrespimy co, na pustyni? Tak, żeby śmiesznie było?
Na środku laboratorium.
<laughs> A tak, no, <laughs> najlepiej. Dobrze, jedziemy dalej, zwiedzamy tutaj tą planszę. Może znajdziemy jeszcze jakieś rzeczy.
O mój Boże!
Co się stało? Co zauważyłeś?
No pa, jaki giga dinozaur!
I to jest mięsożerny dinozaur. Wiesz, po czym to poznaję?
Tak?
Po zębach.
Nie wiem, po oczach?
Po zębach.
<laughs>
Po zębach, oczy też w sumie ma takie złe.
Powiem ci tak, to jest pływający, to, to jest pływający dinozaur. Ja nie wiem, czy to nie jest spinozaur.
No, to jest jak pływają. On, on udaje, że pływa, ale pływa w powietrzu.
Oj, oj, o, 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 ty, on, on, on ma ostry, no, o, ostro, ostro, gryzie, gryzie.
Czekaj, czekaj, mam łuk, strzela do niego. Mam jedną strzałę tylko, więc tak.
Ty, to ja mam sześć strzał.
To daj mi strzały. Jak masz strzały, to daj mi. A, też masz łuk.
Nie ma czasu.
Znaczy, on nie wyjdzie z tej wody, tak? To jest...
To, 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 to tyle, to jakby to tak. To...
Ewolucja dinozaura. O, wy, wy! O, już myślałem...
Tak Jest.
Myślałem, że go uwolniłeś na, na...
Wow!
Z niego na pewno się posypało więcej fajnych rzeczy, bo to był duży, mięsożerny.
A, no tak, sześć mięs.
Sześć mięs, a tak...
A to ja nawet expa za to nie dostaję.
Ej, znalazłem kolejnego spinozaura! Mam spinozaura! Mam jeszcze jednego spinozaura!
Ale czy my potrzebujemy ich zabijać?
Ty. No bo one mają D N A spinozaurów, dzięki czemu my będziemy mogli je...
No, no właśnie nie. Dostajemy aż tylko mięso.
Jak to nie?
Nic więcej.
Guzik, to ty nie podchodź, ja z nim pogadam, okej?
No ty...
Po...
Okej, dobra, spoko. Okej, dobra, no skoro, skoro jesteś taki...
Ale, ale, ale pomóż mi go...
Nie, no nie, nie, miałeś z nim pogadać, jak słuchaj, no to no nie jesteś taki pewny siebie, no to idź, no pan.
Ale pomóż mi... No to czekaj. Przynoszę dary. <laughs> Co to...
To był facepalm.
Co to był za prask, który słyszałem?
Ty chyba nie byłeś, ty chyba jednak nie byłeś naj, najlepszym prymusem w szkole, co? Tak mi się wydaje.
No, no ugryzł mnie, no. No ja mu daję ciasto, żeby się z nim zaprzyjaźnić, a on nie gryzie. No ale ciasto...
Słuchaj, one mają mniejsze, one mają mniejsze mózgi od twojego orzeszka, a ty...
Co to znaczy mojego orzeszka? Do czego ty pijesz?
Twojego mózgu, <laughs> twojego mózgu jest orzeszkiem.
Aha.
No bo to na niego trzeba zrobić wjazd, a nie kurde.
Od, od dupy strony, tak. Tu od spodu po prostu. Cyk, cyk, cyk.
Nie, on po prostu, on po prostu mnie gryzie, nie ciebie.
Cyk. I teraz go zjadłem. O, i kości wypadły. Super. A to są te zwykłe kości.
A, nie słuchałeś mnie.
Ej. A, to faktycznie mówiłeś, faktycznie o tym <laughs> mówiłeś.
Wracamy do centrum.
Czekaj, nie do centrum. Chciałeś iść na przygodę na biom pustynny. Masz kompas za sobą, więc prowadzisz, przewodniku.
No ale musimy, musimy do, zyskać jakieś lepsze rzeczy, a nie. Możemy zyskać, ale możemy zyskać dużo wiedzy w tym momencie.
Ale w centrum nie dają nic. Która nam da możliwość zakupu lepszego pojazdu za dziesięć.
No.
Dobra, dobra, jedziemy. Gdzie jest centrum?
Widzisz?
Gdzie jest centrum?
Nie wiem.
A, to jest problem. <laughs> Jakby.
<gasps> Jaki gigapyton pięćdziesiąt dwanaście!
Ej, widzę do...
Jo!
Gigaboa, gigapytong taki, oh my god.
Ja, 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 ja w sumie to tak nie jestem pewny, czy on jest ten. I T-Rex tam jest!
No, i tyranozaur. Zobaczmy tego węża, podejdę sobie trochę do niego. Jakbym umarł, to w spadku ci zostawiam dziewięć sztuk mięsa. Cześć Boa, czy ty jesteś agresywny? Ty, on jest przyjacielsko nas- nastawiony.
Ty, no ja bym powiedział, że to aż jest dziwne.
Wiesz, kto jest nienastawiony s-, s-, ten, przyjaźnie? Ten tyranozaur, który zaczyna szarżować do mnie, ale coś mu utknęło w nodze.
Wiesz co? On chyba, chyba krokodyl go trzyma za ogon, wiesz?
No, trzyma go krokodyl, żeby nie wie. <laughs>
<laughs>
Dobra, uciekamy, uciekamy stąd.
Dobra, zwijamy stąd, bo nie, nie, nie ma to tamto.
Nie ma, ale była fajny. Ja bym go nawet wziął i tak przytulił.
Tam jest kolejna wioska tubylców. Czy my chcemy do wioski tubylców jechać?
Oczywiście, że tak. Musimy zrobić anihilację <laughs> tutejszej ludności. Znaczy, <clears throat> yy, musimy ich...
Yy, przejmujemy jak Amerykanie Afrykę.
<laughs> Wprowadzamy demokrację <laughs> na tą wyspę.
Ty, ale patrz, tu jest, to, to jest bardziej rozbudowane, więc ja bym tu...
Ej, oni mają zagrodę jakąś. Ej, może oni hodują jakieś dinozaury tutaj w ogóle.
Dyn, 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 dyn. Tu jest lotnisko!
Aha, to fajni tubylcy z lotniskiem w bazie. Może są bardziej zaawansowani.
Ty, to są kont- Ej, to są kontenery jakieś.
Tu wypuszczają na wolność dinozaury na pewno. O, tu jest ziomuś, który ma wykrzyknik na głowie. A wykrzyknik oznacza, że...
Hmm. Mo- możemy kupić campsite tutaj.
Co ty gadasz?
Ale ja mam, ja mam siedem, siedem, ja, ja mam siedem poziomów ten, nie?
piętnaście potrzebujemy, faktycznie. O kurczę, piętnaście punktów.
Myślenia.
<laughs> piętnaście punktów potrzebujemy. Okej, ale tu mamy mięsko, fajnie. I nagle magicznym sposobem.
Wróciliśmy! Jerry!
Okej, robimy czyszczenie, uwaga. Będziemy teraz odkrywali nowe D N A. A, Hasiek oczywiście zapchał wszystko. Cyk, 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 cyk. Dostałeś jakiś expa za wyczyszczenie tego?
No takie, tak, tak delikatnie, wiesz, tak tyci, tyci, tyci.
Okej, no ja też, ale to jest kilka procesów tego, także to jest spoko. To jest bardzo spoczko. Mam tu jeszcze je...
No, zobaczymy, może będziemy w stanie złożyć jakiegoś dinusia, no.
Tak, bo my tu w sumie dostajemy różne di- di- dinozaury. Tam do tej magicznej skrzynki, o tutaj, pakujemy to wszystko i zaraz zobaczymy, czy się nam uzbierało. Chyba cztery potrzebujemy, nie?
Tak, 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 cztery, cztery, no, no, no.
Mamy trzy jakieś. Wrzuć tu swoje jeszcze. Mamy trzy.
Już, już, już przerabiam ostatni.
Pterodaktyla. Pterodaktyla mamy trzy. Ale mam jeszcze tego, megalodona, nie? Jakby D N A w probówce, więc zawsze możemy wykluć jednego, takiego dużego.
Ale możemy, pter, możemy pterodaktyla zrobić. Mamy pięć ich.
Dobra, bierz.
Robimy pterodaktyla.
Tak, robimy, klepaj go tu. Cyk, cyk, cyk. Oh my god, ale pterodaktyle były agresywne czy nie? Trzeba będzie je w klatce trzymać?
Musisz mięso mieć.
Skąd wiesz, że muszę mieć mięso?
No bo są mięsożercami, są agresywne.
Aha, no, no tak, racja. Dobra, mamy kości.
Dobra, wrzuciłem, wrzuciłem.
Okej, będziemy probówkę mieli. Oh yeah, daj mi jajko, daj mi jajko. Ja chcę połączyć, ja chcę połączyć teraz to.
No to musisz iść tam dalej, tam wiesz.
Wiem, tutaj jest ziomuś, dobra.
A ja, a ja zostawię jeszcze tylko śmieci w skrzynkach.
Dobra, uwaga, tworzę jajo.
Czekaj, czekaj, idę!
Tworzę...
O!
A, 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 bum!
Mm.
Mamy pterodaktyla. Poczekaj, jeszcze wykluję tego drugiego, którego mam, tego megalodona, dobra? Mam jajko.
A, no to jest pomysł. Tutaj mi pterodaktyla. To ty masz me mega gnoja, to ja chcę mega co?
Masz.
To ja chcę ten.
<laughs> My musimy to wsadzić do takiego pomieszczenia, gdzie one będą się czuły dobrze i nie uciekną i nie zabiją niewinnych ludzi, prawda? Wydaje mi się, że tutaj w tym pomieszczeniu jest idealnie, jak ja tu wsadzimy. <laughs>
Mm, no, no niech będzie. Dobra, dobra, kupiłem.
Musisz wysiąść, wysiąść, musisz wysiedzieć.
Przekonałeś mnie. E, e, o, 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 to ty.
Jaki koksuwa!
O cię panie.
Jakby się dało na nim jeździć, to w ogóle by było zarąbiście.
Ty, no pytanie czy...
Ej, co ja zrobiłem?
A, bo nacisnąłeś guzik.
Gdzie on poszedł? Aj.
Tu jest, tu, tu jest. To, to, zmieniasz na myślenie czasami, wiesz.
A, okej, dobra, okej. Okej, rozumiem.
Wiesz co, on stąd już nigdy nie wyjdzie.
No ale taki był zamysł, żeby nie uciekł, nie? To jakby się udało. Okej, to już tą jedną klatkę mamy zapełnioną. To najwyżej dodamy mu jakiegoś jeszcze jednego pterodaktyla, żeby się nie czuł samotnie.
Ej, a, mo a może gdybyśmy mieli siodło, to wtedy...
Dałoby się na nim latać? Ej, to by było zarąbiste. Czujesz tak, że latasz po wyspie pełnych dinozaurów na dinozaurze? Kozak.
No ty...
Okej, gdzie dajemy megalodona? Ej, tu jest fontanna w sumie. Dobra, no to...
To, daj go do fontanny.
<laughs> Jego naturalne środowisko idealne. Fontannie. Ziu!
Szybko, wysiedź go, szybko!
Wielkie jaj.
To jajko jest trzy razy większe od ciebie.
<laughs> A to jest rekin!
A, to jest rekin. No tak, faktycznie.
No tak. Nawet nie jest agresywny.
Mm.
To jest ciekawe.
Wiesz co, wydaje mi się, że nasze dinozaury właśnie nie są agresywne.
Tak, że wyklute. Ej, czujesz? To w takim razie możemy tyranozaura wykluć, który będzie oswojony.
Mm.
Wow!
I nazwę go Kajtek.
Bardzo...
No, skajć mnie, no dalej, no zrób to.
Bardzo bulwersująca nazwa dla dinozaura jest.
On się topi! Znaczy, topi się powietrzem.
<laughs> Jak się utopił mój dinozaur? Trzeba mu zrobić usta usta! Żyj! Żyj!
Co, to ja pójdę, pójdę do swojego pokoju, ja, ja, so, ja sobie odpocznę, tak, jakby odpo-, to odpocznijmy lepiej, bo...
Ah. Ah.